Nie czytajcie szanownego pana Jacka, tylko witam prezesa Menela.
Nie mów tak do mnie, bo dzisiaj zaraz drzwiami wyjdę stąd i będziesz siedział sam, Menelu, ty.
Czym je jesz?
Ja na twoim miejscu to już dawno knurowi w łypę bym...
To masz, Menelu prezesie, masz.
Ale... Ale to, to napisał ten człowiek.
Nie, ty.
Nie, ja wam nie muszę.
A, boisz się.
A po, a po, a co ci...
Boisz się. Twoja sprawa.
No to ja się pytam, człowieku. Bo mam wydrukowane tu wszystko, o.
Jak chcesz.
Znowu wpłaty. No, no to co, czytać?
No. Jak chcesz.
No bo tu jest kasa tobie.
Jak chcesz.
Człowiek ludź.
Kto?
Człowiek ludź, tak się nazywa.
Jak?
Człowiek ludź.
A ludź.
Ludź.
Szkoda, że nie Menel.
A może i Menel, skąd wiesz?
No.
O, to co czytać? dziesięć złotych.
Jak chcesz.
Wpłacił dziesięć złotych i napisał tak. Kasa dla Mazura po dwa złote za każdą dobrą odpowiedź. Jeśli odpowiedź nieprawidłowa, kasa dla Jacka na piwo, wino, wódkę.
No.
Pierwsze.
Bierz.
Ale to czy będziesz odpowiadał na pytania?
Dawaj.
W którym roku był chrzest Polski?
Nie zadawajcie mnie z historii takich pytań, bo już mnie głowa boli i tak dalej. Chyba w piętnastym czy którym roku. Ja już nie pamiętam z historii tych spraw.
Zła odpowiedź. Drugie. Rok i miesiąc bitwy pod Grunwaldem.
Co?
Bitwa pod Grunwaldem kiedy była?
Zabierę te pieniądze i koniec. Ja nie będę odpowiadać.
Ile Polska ma sąsiadów i co jest stolicą Słowacji?
Słucham?
Ile Polska ma sąsiadów i co jest stolicą Słowacji?
Słowacji? Stolicą Słowacji jest Bukareszt, Budapeszt.
Ilu Polska ma posłów, a ilu senatorów?
Ja nie liczyłem, ile jak byłem posłem, już teraz nie jestem, to nie wiem. Nie wiem.
Kto jest prezydentem, kto premierem, a kto marszałkiem Sejmu?
W Polsce?
Tak.
Prezydentem Andrzej Duda, premierem Szt. Odpowiedziałem.
A kto marszałkiem Sejmu?
Aha. Pozdrowienia dla malarza Maćka B. Borodo. Pozdrawiamy ciebie.
No. Maluj, maluj. Siebie namaluj. Wariata.
Pablo Escobar Santos napisał.
Słucham?
Kurwa, słuchaj, słuchaj uchem, a nie brzuchem. Ja będę powtarzał, no tak się podpisują, no.
Wyraźnie czytaj.
Wpłacił dwadzieścia pięć złotych.
No.
Dziękujemy, proszę o pozdrowienia. No, no to pozdrawiamy ciebie.
Pozdrawiam.
Miki C M, Miki C M.
No.
dziesięć złotych, Krzysiek.
No.
Proszę, aby Krzysztof przeczytał cytowany tekst piosenki i wypowiedział się, co myśli o twórczości młodych ludzi. Kasa oczywiście dla Mazura. I tu masz przeczytać to.
Ale co?
Cytat taki, piosenki. Piosenkę masz przeczytać.
To czytaj.
Ale to ty masz przeczytać.
Dawaj.
O tutaj. Zaraz ja ci pokażę gdzie. Odkąd. I, i tutaj, od ja.
Zaraz proszę, aby Krzysztof przeczytał e, cy, cytowany tekst piosenki i wypowiedział się, co myśl, myśli o twórczości młodych ludzi. Kasę oczywiście dla Mazura. Cytat. Ja jestem fagata, seksy spod Konina. Dupa taka duża, że jej szkoda nie wypin, wypinać. Jak nie masz sześciu zer na koncie, nawet nie podbijaj dziś loty prywatne. Jestem kiedyś, kiedyś luksus to był fre, Frenow. No i co?
No i miałeś przeczytać i za to dostałeś pieniądze.
No i przeczytałem.
No to za to dostaniesz pieniądze, no. I czego ty krzyki płacze?
Jakaś chuj wie jaka piosenka.
No taka piosenka.
No.
Jura S P L. dwadzieścia pięć złotych.
Dla kogo?
Witamy serdecznie. Czy Krzysiek mógłby opowiedzieć o najciekawszym miejscu, w jakim był? A może był w Ciemnicach, malownicza wieś w województwie lubuskim. Kwota jest porówno dla Jacka i Krzyśka. W zamian chcielibyśmy, abyście pozdrowili waszych wiernych fanów, Kasię i Marka z Ciemnic. Prosimy także o przesłanie buziaczka od Krzysztofa dla Kasi z okazji Dnia Kobiet.
E, przepraszam, ja nie będę dla, bo to twoja dziewczyna, nie będę buziaczkę przesyłać. E, dla obcej e, dziewczyny nie przesyła się buziaczka. Dawaj.
Czekaj, bo tu pomieszana kartka.
Dawaj.
Poczekaj, bo tu ja muszę jeszcze nie skończyłem, kurde. Pomieszałem kartki. Czekaj, ja muszę tu...
Ale pozdrowić możesz panią Kasię.
To pozdrawiam.
O, tutaj. Tutaj, tutaj, o widzisz? I tutaj jeszcze nie dokończyłem. My chcielibyśmy was bardzo pozdrowić, życzyć Krzysztofowi dużo zdrowia, a tobie, Jacku, dużo cierpliwości, bo na pewno się przyda. Czyli Kasię i Marka z Ciemnic pozdrawiamy. A,
Ale gdzie, gdzie te ciemnice? Bo ja pierwszy raz.
no, na, na wsi.
Ale w jakim województwie, w jakim gminie, powiecie?
A, a tam, na, a pokaż, tam nie napisane? Było chyba napisane. Lubuskie. Województwo lubuskie.
Ja pierwszy raz słyszę.
No to, ale jest, no.
Ja pierwszy raz słyszę, naprawdę.
No to pozdrów Kasię, weź jej buziaczka w Dniu Kobiet, no. Dziękujemy wam i pozdrawiamy. O kurna. Tutaj, o nie wiem jak to się czyta, nie chce mi się. Pokażę. pięć euro.
No.
Witam i pozdrawiam sprawiedliwego, akuratnego, pobożnego, uczciwego, pracowitego, umęczonego, przystojnego, czystego i świętego pana Krzysztofa K. Borodo. Pieniążki są na schronisko przy ulicy Dolistowskiej oraz dwa grosze dla jego na walkę z menelami.
E, możesz e, przeznaczyć te dwa grosze też na schronisko. Ja pojadę kiedyś do schroniska, nagram film, jak psy są. Bo ja byłem raz, na, nagrałem film, kurwa, nie ma słomy, nie ma siana, nic.
A dwa grosze ci dam.
A, a, a nie, nie dawaj. Przeznacz na, e, na schronisko. Dlatego, że tam jest burdel, burdel, burdel.
I jeszcze czekaj, dokończę. Proszę o pozdrowienie dla Zbyszka K. Borodo z Ławr oraz dla Tomka L. Borodo z Brukseli. Trzymajcie się tam jakoś.
Ja z Mazur nikogo nie pozdrawiam.
Ławry, Ławry.
A Ławry też nie wiem, gdzie to jest. Nie wiem.
Ale pozdrowić możesz, no.
Nie wiem, gdzie to jest.
Pozdrawiamy, dziękujemy. Hmm. Tutaj jest Krzysiek wpłata konkretna. Od Cezara. Cezar trzydzieści sześć czterdzieści sześć. Witam serdecznie. Wysyłam ten skromny datek dla was w zamian za pozdrowienia. Podział pieniędzy. Kwota, Krzysiek, dwieście pięćdziesiąt złotych.
Dziękuję.
Podział pieniędzy.
Tylko nie wiadomo dla kogo. Dla Jarka.
No to ja, daj, ja przeczytam. Dasz mi przeczytać?
Proszę.
dwieście złotych dla Jarka od psa Arona. Na piwo, wino, wódkę. czterdzieści pięć złotych dla Tomka na piwko. pięć złotych dla Krzysztofa na loda. Pozdrawiam.
Wszystko przeznaczam dla was.
Pozdrawiam pana Krzysztofa. Cezar cię pozdrawia i pięć złotych dał ci na loda.
Ja jego nie będę po pozdrawiać.
A ja pozdrawiam, dziękuję ci.
No, pozdrawiaj.
Dziękuję ci bardzo.
Igor Spalony. dziesięć złotych. Dla Arona od psa Jacka na piwo, wino, wódkę, a dla, a dla Knura
Zero.
zrogowo, zrogowaciałego mlecznego cyklopa z jednym zębem okrągłe zero.
No.
Jacku Jarku, mógłbyś przypomnieć, co się stało z Geremkiem? Pozdrowienia z Pleszewa od Grandy trzy.
Geremek chla, pije i więcej nic.
Nie, Geremek, Geremek jest w więzieniu.
Nadal siedzi?
Tak, wyrok odsiaduje.
No.
Dwa i pół roku chyba dostał. I tyle mogę powiedzieć na ten temat. Zielonka O S P. dziesięć złotych. Cześć Jacku. Podbijam stawkę. Daję pięćdziesiąt złotych za każde umycie się mlecznego Shreka. dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć dla ciebie, Jacku, na piwo, wino, wódkę oraz jeden grosz dla akuratnego, zajebanego mazurskiego Shreka. Mazur, a tfu! Ejo, Zielonka. Tak napisane.
Zielonka, pizdonka, zabieraj te swoje kurwa pieniądze. Dawaj więcej dla menelów. Dawaj.
Jeden, jeden grosz dostałeś.
Nie, ja nie chcę. Nie chcę. I ostatnia kartka.
Druga karta. Nie, nie, jeszcze tu jest kilka, Krzysiek, kurde.
O!
Trójki szukam. Jest trójka. Jest tych pieniędzy. jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Drogi,
A może sto dwanaście?
drogi Jacku od psa Arona, przesyłam wam troszkę pieniędzy. Dla ciebie, Jacku, jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć na piwo, wino, wódkę. Dla śmierdzącego w pampersie knura jajcatego brudasa, grubasa, bydlaka, wielkie zero. Knur śmierdzący jesteś.
No a ty kim jesteś? Menelem. I masz prezesa Menela.
O, już mnie będziesz wyzywał, bo ktoś mi dał dwanaście złotych? Dziękuję tobie, kolego.
I masz prezesa Menela.
Tam. Wujcio wpłacił. dziesięć złotych, Krzysiek.
No.
Dzień dobry, to znowu ja. dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy idzie dla wa, dla W. Borodo Suchodolskiego, bo każdy wie, że żyje, a jego robią Mazurskiego, a z jego robią Mazurskiego idiotę. Rzecz jasna, brawo, brawo. Tym razem dla Kononowicza, potomka Piłsudskiego, idzie jeden grosz.
Dla ciebie.
Za niespełnienie...
Ja nie, jak tylko będzie jeden grosz czy coś, to nie czytaj to.
Ale ja muszę przeczytać to całość, bo ja nie wiem, co tu jest napisane, ja tego nie czytałem.
Albo zabieraj pieniądze. Wiesz?
Za niespełnienie ostatnich żądań.
Prezesie Menelów.
Od Wojtka nic nie chcę, od chorego, spasłego królika żądam pozdrowień dla mojego kolegi Szerszenia. Pozdrawiam i przepraszam. A tak na serio, to kaska dla Aronka Bożego. O. Widzisz? Dziękuję ci bardzo. Wujcio.
Kolejne, o, jakiś W T, W T K B.
Kolejne dawaj. Dawaj kolejne. No.
dziesięć złotych. Dzień dobry, całe T. Pisał mi ostatnio człowiek, że szedł w Białymstoku ulicą Szkolną i widział, jak podjeżdża taryfa pod drewniany domek z numerem siedemnaście. Pisał ten człowiek, że taryfiarz wyciągnął grubego, zaśmierdzonego, nieumytego, nieumytego menela, któremu z dupy pampers spadł i przerzucił go przez bramkę jak bekę i było wielkie bum. Brawo, brawo, Krzysiu, chlej, chlaj dalej, chlaj z gwinta.
Ja nie chleję, ale menel twój, e, który siedzi przy mnie, czyta, to chlaje.
Chlaj do samych jaj.
No, właśnie.
Człowiek pisał,
O, dobrze powiedzieć, chlaj, niech prezes chla do samych jaj.
człowiek pisał, więc to prawda, że ty menel.
Nie, ja nie menel.
P S. Pieniądze dla Jacuśka od psa Arona.
Ja nie menel.
Bo to, co ty ostatnio dostałeś jobów i cierpliwie to znosisz, to szok. Ja bym już dawno tą świnię zwyzywał i wyszedł z hukiem. Pozdrawiam całe T, Łech, Wojtek S, Borodo. Nazywam się Wojtek S, nie podżywa, nie podszywam się pod świętej pamięci Majora.
No.
Dziękuję, pozdrawiam ciebie. Jacher, Jacher X D.
O, kotek.
dziesięć złotych.
Proszę.
Witam szanownego pana Jacka. Szacunek dla pana, że wytrzymuje...
Nie, czytajcie e, tak. Nie czytajcie szanownego pana Jacka, tylko witam prezesa Menela.
Nie mów tak do mnie, bo dzisiaj jebnę zaraz drzwiami i wyjdę stąd, kurwa. I będziesz siedział sam, menelu, ty.
Czym je jemniesz?
Drzwiami pierdolnę i wyjdę.
To pierdolni.
No i zaraz tak będzie, kurwa.
No.
Będziesz mi tu wyzywał znowu od meneli.
No. O!
Sobie...
A, a ja chlam?
A ja chlam?
A, a co nie?
A chlam, kurwa, wiadrem.
Ja niczego wiadomo.
A, mam, wiesz, kurwa, stówę mi wisisz.
Za co?
Za co?
Za co?
Nie wziąłem drugiego telefonu, nie chce mi się iść. Bym ci pokazał.
No.
Pamiętasz, jak się zakładaliśmy? Że psa wykąpię w wannie i ci pokażę, nagram?
To pokaż pierwsze.
Mam w tele- drugi telefon w, w tym. Kurwa, nie chce mi się iść. Nie, nie, nie pójdę.
To idź przy nim.
Menel, Menel nie będzie chodził.
A, bo nie masz. A.
No, Menelu.
No. Ja nie menel.
A ja też nie Menel.
A kto?
A ty kto?
A ty kto?
Ja człowiek, a ty?
A ja też człowiek.
Ta, ty człowiek.
O, a o ty człowiek.
Tak, ja człowiek.
O, a ja kto? Knur, tak?
Nie, Menel.
Nie, ty menel.
Tak, nie ty.
Ty.
Ja prezes, a ty Menel.
A, prezes Menelów.
A ty Menel.
Prezes Menelów.
Ty, a ty zwykły.
Nie, ja nie menel.
Menel.
Nie.
Ja też nie.
A ja, a kto?
A ty kto?
Ja człowiek.
No, ty człowiek.
Tak, bo ja nie chram.
Mam nadzieję, że niedługo trafi on do Choroszczy na dożywocie. Trójka.
Po jego śmierci będą nagrywać horrory o mitomańskiej mazurskiej bestii. Cała kasa dla pana Jacka oczywiście. Pozdrawiam. Pozdrawiam ciebie, dziękuję. Benzik dziewięćdziesiąt sześć. Benzik dwadzieścia pięć złotych. Pozdrawiam Beatkę Bożą,
Ach.
Kysia, Mysia i Jacka od psa Arona. Krzysiu, nie denerwuj się tak. Pozdrawiam. Pieniążki dla Krzysztofa.
Może zabierać wszystkie.
dwadzieścia pięć złotych.
Ja nie chcę.
To wyślę do Torunia.
Wyszli. Do Berlunia. Do Menelów wyszli.
A to, a to Tadeusz ojc, ojciec Rydzyk to Menel?
Co?
Tadeusz ojciec Rydzyk to Menel?
A to Tadeusz Rydzyk przyszedł?
Nie, jakiś człowiek, ale ja powiedziałem ci, że wyślę do Torunia, on tam siedzi.
No, wyszli, gdzie chcesz.
No, to, to...
No. Nie, do Menelów. Do Torunia nie wysyłaj, tylko do Menelów.
A w Toruniu nie ma Meneli?
Nie ma.
Na całym, są, wszędzie, w całej Polsce.
No, w całej Polsce.
No to skoro jak ja jestem prezesem, to wiem.
Tak. To wyślij.
No to wyślę.
Dobra?
Tak.
No.
Anna Piekarska. dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Jareczku, nasz idolu, dziękujemy ci, że nagrywasz w tych smrodach Unii Bębena Mazurskiego. Powinieneś zostać beatyfikowany. Nie znam drugiej osoby, która byłaby w stanie tak się poświęcić, aby nagrać dla nas publiki film z tą okropną postacią. Konon, leniu patentowany, weź się do roboty, bo zgnijesz na tym łóżku, łożu.
No i dobrze, że zgnije. Ba- brawo!
Ja urodziłam się w Kętrzynie, a mieszkam w Korszach, więc, więc kawałek dalej i Kętrzyn.
Korsze znam.
Od zawsze był i jest i będzie Mazurami. Koniec i kropka. Pozdrawiam ekipę, kasa oczywiście dla ja...
Ty tak w Korszach mieszkasz jak jak ksiądz.
Kasa oczywiście dla Jareczka, bo tylko on na to zasługuje. Dziękuję ci, pani Aniu.
No. No. Nie czytaj więcej tych gówna.
Pozdrawiam ciebie. Ale już mało zostało, to dokończę.
Nie czytaj.
No i muszę przeczytać.
Nie czytaj tego gówna.
Zostało kilka tych, kilka tych zostało wpłat.
Nie czytaj, bo ja nie chcę żeby...
I potem przekażę ci, przekażę ci pieniądze. Uff. Moka, Moka dziewiętnaście pięćdziesiąt.
Eee, eee, eee.
dwadzieścia pięć złotych, Krzysiek. Przesyłam dwadzieścia pięć złotych. Mam pytanie do Krzysia. Skąd się biorą, skąd się biorą się białe plamy na wersalce za plecami Ichego?
Nie wiem, skąd się biorą.
Bardzo mnie nurtuje ta kwestia.
Nie wiem. Opieram się plecami o wersalkę, to poty to i biorą się.
Czyżby mleczna bestia odkryła w końcu, do czego służy żądło Boże? Proszę serdecznie o odpowiedź. Pozdrawiam, Karolina.
Że co?
Do czego służy żądło Boże?
Do ciebie.
O.
Bo jestem wiesz?
Ale to jest Karolina napisała.
To no.
Jak coś to...
Jesteś na wszystkie strony, Karolinko.
Pozdrawiam, Karolina.
Ja nie chcę, żeby... E, czekaj, ja nie chcę, żeby były takie pieniądze wysyłali ci dla mnie i koniec. Zero od dzisiaj. Nie chcę.
P S.
Wysyłajcie dla prezesa, dla, dla prezesa, dla e, Menelu swoich ludzi wysyłajcie.
Poczekaj, ale daj dokończyć.
A dla mnie nie.
Ale czekaj, ja dokończę.
Ja nie chcę.
Ostatnie zdanie dokończę. dwadzieścia pięć złotych oczywiście dla Jacusia. Pozdro. No to czego? Tu nie dostałeś. No nie chcesz, to nie dostałeś. Proszę. Jeszcze jedna kartka. Pozdrawiam cię, Karolina, dziękuję.
Ostatnio, tak?
Tak. jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Pieniądze dla Krzysztofa. I proszę, żeby Krzysztof pozdrowił Klaudiusza S., Krzysztofa H., Radosława H. i Wojciecha C H. Borodo. Pozdro dla was.
Ja powiedziałem, e, że wszystkie pieniądze idzie dla prezesa Menelów i dla Menelów. Dla Menela i dla e, Menelów. Jego współpracowników.
Czyli nie pozdrawiasz ich?
Nie.
Dziękuję.
Oni się nie będę pozdrawiać i proszę nie przesyłać pieniędzy.
Dziękuję za wpłatę dla Krzysztofa.
Ja proszę was i tak dalej. To na razie prośba. Bo pojadę tak po was po Menelu, że aż będzie kurwa miło.
Mefistofeles. dziesięć złotych. Jacku, jak ty to wszystko wytrzymujesz? Jak można przebywać z tak niewdzięcznym bydlakiem, jakim jest Knur? Tyle co ty pomagasz, a ten jeszcze życzy ci jamy. Skromnie, ale dziesięć złotych tylko dla ciebie.
Nie. Ja tobie jamy nie życzę, Menelu prezesie. Ja życzę sobie jamy. Ja cały dzień wczoraj i dzisiaj ryczę.
Dobrze. Widzieliśmy nagranie.
Jak knur. I chcę, żeby mnie zakłuliście i tak dalej. Jak knura.
Skromnie, ale dziesięć złotych tylko dla ciebie. Temu niewdzięcznikowi całe G. Szacunek dla ciebie, chciałbym mieć takie nerwy jak ty. Ja na twoim miejscu to już dawno Knurowi w łypę bym...
To masz, Menelu prezesie, masz.
Ale... Ale to, to napisał ten człowiek.
Nie, ty.
Nie, ja wam nie muszę.
A, boisz się.
A po, a po, a co cię bić?
Boisz się zajebać. Weź. Tam leży.
On taki poseł, jak ze mnie prezydent. Świnie w chlewie mają lepiej, jak ten nierób ma w domu.
Wiesz co?
Pozdrawiam ciebie.
Świ... Trzoda chlewna, bo to nie świnia, ale trzoda chlewna. Ja ci powiem, Menelu, będę nazywać Menele, Menelami i Menel, dlatego, że e, nie umiesz nawet obornika wyrzucić pod trzody chlewne. Nie umiesz, żeby dać tobie e, przyrząd, nie jest to przyrząd widła, e, grabie i tak dalej. Nie jest to słoma, bo pościęło się słomą e, trzodę chlewną. No i u mnie trzoda chlewna, jak zawiozłem na spęd, Do Nowosiłek, tutaj jest blisko Białegostoku. To wyszedł skupujący, mówi tak, bo moja kolej była do zdawania trzody chlewnej, podjechałem samochodem Lublina, spojrzał, mówi tak, wziął.
Ale Krzysiek, daj ja do...
Ale daj mi kończyć.
Ale będziesz pierdzielił, daj ja to...
Ale daj mi, daj mi kończyć.
Ale mnie ręka boli, ty będziesz co opowiadał później.
Daj mi kończyć.
Co? Słuchaj tego tam.
I y, wziął kwit do przyjęcia trzody chlewnej. Mówi tak. Panie Krzysztofie Kononowicz, pan chyba myjesz trzodę chlewną. Ja mówię, nie. I tatuś był, mówi, nie, syn nie myje. A czemu takie czyste? Te takie zajeba.
Ale to ty dla mnie opowiadasz, to czy im, widzom?
Temu.
No to ty opowiadaj, opowiedz, a ja pójdę po drugi telefon i ci pokażę.
Co?
Ja pójdę po drugi telefon do samochodu i ci pokażę, jak kąpałem pieska. A ty opowiadaj, co chcesz.
Dobra.
To opowiadaj im, ich im.
A, weź kluczy, to listy zobaczysz.
No to wezmę od razu. A ty opowiedz tam o tych świniach.
I <clears throat> powiem dla was, że ten, co skupujący, no tak. Panie Krzysztofie Kononowicz, a drzwi umiesz zamykać? Nie umiesz? Stopkiem w domu zostawiasz? Chyba. I mówi, chyba pan myjesz, a ja mówię, nie. A czemu? Takie czyste? No, trzy razy dziennie obornik się wyrzuca. To jest czyste. Rano, wieczorem, to czyste, panie prezesie, panie skupujący, panie kierowniku. A czemu te nie myją? No zapytajcie pan ich, proszę pana. I u mnie zawsze byli trzodochlewne czyste. Czyste. Ech. Tak. Menele. Tak, Menele. Że zawsze u mnie była trzoda czysta. Nie była brudna. Nie. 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 Nie była brudna. Mięsko to było jak kułem sam kiedyś, bo można kłuć. To zawsze było czyste, rozebrane, czyste. <clears throat> Ludzie kłócili się pod bramą. Tak. Co tam?
Ulotka jakaś, no co tam. Już skończyłeś o świniach?
Już.
Dobra, to ja dokończę tylko czytać.
Co to za ulotka?
No. Dobra, zatrzymam, bo będzie za długo.